Silniki były tak, tu są dwa, tam jeszcze był w środku trzeci w bramie.
Ten kościół jest nitowany czy spawany?
Różnie.
Różnie.
Do, powiem tak, do pięćdziesiątych lat kotły były nitowane, wszystkie, a po pięćdziesiątym, po pięćdziesiątym roku opracowali w Polsce technologię spawania kotłów.
No bo to kłopot jest, bo to naprężenia i te rzeczy to, to nie jest taki nitowany lepszy.
Tak, i nawet powiem wam tak, zobaczcie, połączenie nitowane jest lepsze, dobrze pan tu stwierdził, bo nawet jeżeli robi się nieszczelne, to nie ma możliwości tendencji do y,
Lepszy, no oczywiście.
Się roz... No, no właśnie, no tak, no.
pęknięcia, roz, rozerwania się.
Tam nie ma co
Natomiast spaw jak pęknie, no to to jest tak jak ze szmatą, nie umiemy rozerwać, ale jak ją napniesz, to ona potem leci po prostu.
To się wszystko leci, no. Po całości szeligowej.
Tak to wyglądało. I teraz do, do tych P M trzydzieści sześć zostały wyprodukowane dwa parowozy, P M trzydzieści sześć jeden i P M trzydzieści sześć dwa. Jedynka była w otulinie aerodynamicznej no i została wystawiona w Paryżu na wystawie lokomotyw. Zajęła pierwsze miejsce. Ze względu na estetykę, że była ładna. Natomiast kwestia osiągów tego parowozu, powiem szczerze, jest różna, bo tak, to były trzydzieste lata, za chwilę mieliśmy wybuch drugiej wojny światowej. Ta z otuliną aerodynamiczną znikła podczas działań wojennych, gdzieś po wojnie w, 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 w tym okręgu kaliningradzkim się znalazła, ale już bez otuliny aerodynamicznej. Niemcy ją do siebie wywieźli na początku, potem wylądowała w tym, wylądowała w, właśnie tam w okręgu tym właśnie kaliningradzkim, bo tam był normalny tor. I źródła donoszą, jak to się mówi, no ale nie ma konkretnej daty, nie ma nic.
Zbyszek, ja będę jechał.
Gdzie jedzie znowu?
Do domu.
Poczekaj jeszcze chwilę, no my też będziemy zaraz jechać.
Odprowadzisz nas, Wiktor.
No
Powiem tak,
No.
dobra.
y, że w pięćdziesiątym, tam w połowie lat pięćdziesiątych po prostu została skasowana. U ruskich.
Mhm.
Natomiast y, y, druga lokomotywa, która teraz już po wojnie została oznaczona jako jedynka, no bo ta jedynka znikła, a więc tą przenumerowali na P M trzydzieści sześć jeden. Po wojnie jak oznaczali lokomotywy parowe na, po, w Polsce na nowo.
Bo to po tych działaniach wojennych to różne cuda nam z Europy zostały w Polsce na torach. No to ją ozna-, oznaczyli jako P M trzydzieści sześć jeden i ona jest w tej chwili w Wolsztynie. W tej parowozowni właśnie pod Poznaniem w Wolsztynie, co prawda jest zimnym eksponatem.
Wolsztyn.
Maszyniści na tym jeździli, psioczyli na to, że to jest lokomotywa, która tak niedobrze robiła parę, a więc do prowadzenia ciężkich pociągów był problem. Yy, druga rzecz, bardzo daleka odległość, możemy podejść, to wam pokażę. Jeżeli chodzi o kwestię paleniska, jak tu mamy palenisko, nam się kończy, na kotle jest palenisko, ten węglowy. To tutaj jest to prawda, przy budce jest stół, także jak my sobie łopatę nabierzemy, to się tylko obracamy i do pieca.
Mhm.
Natomiast na P M trzydzieści sześć ta odległość jest duża i trzeba było trzy kroki zrobić, żeby wrzucić do pieca.
No, no to...
A więc zasilanie węglem po prostu paleniska było już w pewnym stopniu uciążliwe. I teraz tak, kocioł na osiemnaście atmosfer, ze względu na to, że tak, parowóz był duży, na dużych kołach jest tak zwana skrajnia taboru. Żeby jej nie przekroczyć, kocioł był zrobiony średnicowo mały, długi.
Mhm.
Co za tym idzie? Problem jak jest długi kocioł, to jest kocioł leżący. Problem jest z ściągnięciem po prostu yy, spalin ciepłego powietrza do komina, tak zwanym ciągiem, żeby ogrzewać płomienice, płomieniówki. I tu jest, podejrzewam, spowodowane, ja, no, ja nie miałem okazji tego, znaczy widziałem ją czynną, ale nie miałem okazji nigdy tym jechać, nawet za pasażera. Natomiast yy, podejrzewam, że tu jest pewien problem z wytwarzaniem pary, ze względu na to, że kocioł był mniejszy, mniejszy, średnicowo dłuższy, zrobiono osiemnaście atmosfer pary, żeby ta lokomotywa po prostu miała moc pewną i do poruszania się.
Czyli za urodę dostał nagrodę.
Tamten dostał za urodę. Podejrzewam, że jakby wojna nie wybuchła i te lokomotywy zaczęliby produkować, to one by po prostu zostały dopracowywane.
Zmodernizowane.
No, ewolu- ewoluowałyby.
Natomiast y, niestety działania wojenne na, w trzydziestym dziewiątym tego zaprzestały. Oprócz tego jeszcze były produkowane parowozy P T trzydzieści jeden, które były o niebo lepsze prawdopodobnie, o, znaczy prawdopodobnie, na sto procent od P M trzydzieści sześć. To były parowozy praktycznie tak jak ta, bo to jest P T czterdzieści siedem. Jest to lokomotywa wybudowana w czterdziestym siódmym roku, znaczy zaczęta produkcja w czterdziestym siódmym roku na podstawie dokumentacji właśnie przedwojennej P T trzydzieści jeden, lokomotywy, która była ikoną polskich kolei, pośpiesznych parowozów. Była bardzo dobra, bardzo sobie ją chwalili, dlatego oni wrócili do lokomotyw właśnie tego typu, czyli P T czterdzieści siedem, a na przykład nie P M.
Budowy takiej.
No. Lokomotywy miały prędkość sto dziesięć kilometrów na godzinę konstrukcyjną, mogły po torze prostym, poziomym ciągnąć pociągi o masie, masie osiemset ton, pośpieszne. No tu dzisiaj takich pociągów już nie mamy. To jest około czternastu, piętnastu, no, no nawet no tak piętnaście wagonów.
Było dwadzieścia wagonów?
O wagon ma czterdzieści dwie tony. No to można sobie to policzyć w ilości.
Te parowozy zakończyły, można powiedzieć, służbę w osiemdziesiątym szóstym roku, natomiast dwie lokomotywy jeszcze w osiemdziesiątym szóstym, siódmym czy ósmym roku zostały wyremontowane, bo te parowozy remontowało Z N T K Bydgoszcz, dzisiejsza PESA słynna.
Mm.
Z N T K Bydgoszcz specjalizowała się w tych parowozach, w remoncie ich. Natomiast kiedy oni w osiemdziesiątym szóstym roku zaprzestali napraw lokomotyw parowych, dwie lokomotywy z racji prowadzenia pociągów retro już za kolei, oba parowozy były z parowozowni w Kłodzku, w dziewięćdziesiątym, początku lat dziewięćdziesiątych poszły do Piły. W Pile zostały wyremontowane, to była P T czterdzieści siedem dwadzieścia osiem i P T czterdzieści siedem sto dwanaście. No niestety oba parowozy przetrwały do czasów dzisiejszych, dwadzieścia osiem w stanie takim, można powiedzieć, dużego zdekompletowania jest w Jaworzynie w, w muzeum. Natomiast ona w takim stanie trafiła z powrotem, bo kolej jak robiła, no to wstawiła sobie potem do Gniezna bank części zamiennych do lokomotyw innych, które jeszcze były w Wolsztynie. I to udało się wrócić, przywieźć do, do Jaworzyny, ale jest zdekompletowana bardzo, ale jest. Natomiast P T czterdzieści siedem sto dwanaście jeszcze jakieś osiem lat temu, dziesięć jeździła w Wolsztynie jako czynna, w tej chwili jest wrak. No to jest też takie działanie, można powiedzieć, tej parowozowni trochę dziwne.
Upadek.
Co prawda może nie obecnych władz, tylko władz kolejowych, które, bo to był skansen kolejowy kiedyś. Bardzo długo był skansenem kolejowym. Został chyba jakieś pięć lat temu oddany po prostu Urzędu Marszałkowskiego. Urząd Marszałkowski stworzył spółeczkę, która tam po prostu, oni łożą pieniądze, oni tam działają.
Mhm.
Wyremontowali tą P T czterdzieści siedem sześćdziesiąt pięć swoją, która tam u nich kiedyś jeździła, no i, i tak to wygląda. Natomiast sam ten parowóz, bo jest wyprodukowany przez pierwszą fabrykę lokomotyw w Polsce w Chrzanowie w czterdziestym dziewiątym roku. Lokomotywa pracowała do osiemdziesiątego szóstego roku w Centralnej Dyrekcji Kolejowej, czyli dokładniej w lokomotywowni w Tomaszowie Mazowieckim. Do osiemdziesiątego szóstego roku była utrzymywana jako czynny parowóz. Prowadziła wszystkie pociągi okolicznościowe w okolicach Warszawy, tego węzła warszawskiego tam. I między innymi miała epizod z Orient Expressem, który był w Polsce w osiemdziesiątym szóstym roku. Później po osiemdziesiątym szóstym roku stała odstawiona, przetransportowali ją do Siedlec. W Siedlcach była tam odmalowana, postawiona jako pomnik przy parowozowni. Po zlikwidowaniu parowozowni, no, w dwa tysiące piątym roku nam się udało ją pozyskać, przywieźć tutaj, przestawić ją, bo ona stała na kawałku toru. Przy pomocy, jak to się mówi, ludzi dobrej woli, została przestawiona z toru, kawałka toru na tor, który był połączony z siecią kolei. Przygotowaliśmy ją do transportu i na kołach, na haku lokomotywy ciągnącej, na kołach żeśmy ją przywieźli ją do Pyskowic.
Ile to waży?
Ta lokomotywa to jest około sto czterdzieści siedem do stu pięćdziesięciu ton.
Bez węgla.
Z węglem to jest sto osiemdziesiąt ton, trzeba liczyć. Tu węgiel, wodę, w stanie służbowym to jest sto osiemdziesiąt parę ton.
Nie, to jest tak, to jest wagon ściśle złączony z lokomotywą do przewozu zapasu węgla i wody. I powiem tak, są to tendry, które mają najwięcej wody. Jeżeli chodzi o te, to jest tender trzydzieści cztery D siedemdziesiąt cztery, dlatego siedemdziesiąt cztery, bo to jest tender bazowany na tendrach produkcji niemieckiej. Jak nasz przemysł polski budował parowozy, to jeszcze nie było na tyle wykształconych zakładów odbudowanych, które by produkowały tendry do parowozów. Bo tak jak na przykład Chrzanów produkował lokomotywy, to oni budowali parowozy. Natomiast, i to też wyglądało tak, kotły budował Babkop Zieleniewski, zakłady, po wojnie tutaj u nas w Sosnowcu były, produkowały kotły do parowozów T Y czterdzieści pięć, T K T czterdzieści osiem, do O L czterdzieści dziewięć, do wąskotorowych. Zestawy kołowe, czyli same te bose koła, odlewy były robione w hucie tutaj tej e, Batorym między innymi. No i to potem przychodziło wszystko tam na grunt i tam została tak, ramy robili oni, składali to po prostu i tak dalej. Dorabiali silniki i tak, tego typu rzeczy yy, i składali to. Na przykład sprężarki do parowozów produkowane były w Starachowicach, tam gdzie stary. W tych zakładach produkowano sprężarki między innymi do parowozów.
Mhm.
No, Z N T K Radom robił całą armaturę tam powietrzną, pneumatyczną, smarotłocznie do smarowania silników. Także tak to wyglądało. Oni montowali. Natomiast zakłady Cegielskiego w Poznaniu też produkowały te parowozy, bo to od jedynki do setki zrobiono w, Cegiel- w Chrzanowie, a od setki do sto, kurde, sto siedemdziesiąt chyba osiem sztuk ich było, jak dobrze pamiętam. Nie chcę skłamać teraz. Robił od sto jeden wzwyż, produkował Cegielski.
Mhm.
I teraz
Po co, po co sprężarka w parowozie? Chodzi o hamulce?
tak, sprężone powietrze do dzisiaj jest używane na kolei do hamowania.
Mm.
To jest do hamowania. Natomiast y, każda lokomotywa jeszcze miała prądniczkę swoją, generator tam jest mały, dwukilowatową po prostu prądnicę na dwadzieścia cztery wolta do oświetlenia lokomotywy. I y, co jeszcze? Jeszcze wrócę tutaj do tych tendrów. Później jak powstał Pafawag, po wojnie odbudowany, to Pafawag się trudnił produkcją tendrów. I takie sytuacje były, że parowozy były produkowane, jest nawet cała kronika o parowozie P T czterdzieści siedem, o produkcji jego, tego typu lokomotywy, jest na YouTube, można ją znaleźć. Parowóz P T czterdzieści siedem, tak się to nazywa. I tam nawet jest pokazane ten parowóz, który wyjeżdża z hali z tendrem beczkowym z tej Greca, który był na osiemdziesiąt na godzinę maksymalnie. Lokomotywa na sto dziesięć, prawda? No i wyglądało to w ten sposób, że wygląda to w ten sposób, że po prostu dużo tych parowozów jeździło z tendrami niemieckimi. Wiadomo, że po wojnie były lokomotywy w różnym stanie u nas.
Po tych działaniach wojennych odzyskiwano tendry i remontowano je z parowozów przede wszystkim pośpiesznych, osobowych, te, które miały prędkość taką do stu na godzinę, żeby spinać je z tymi lokomotywami właśnie P T czterdzieści siedem. I y, dużo tych właśnie parowozów jeździło z tendrami po prostu nie naszymi, jak to się mówi. Ale potem z racji tego, podczas remontu w lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, te tendry już miały swoje lata, parowóz był stosunkowo młody, natomiast tendry były już wiekowe.
Mhm.
Na bazie tych tendrów opracowano Z N T K Wrocław dokumentację i, i zaczęli produkować tego typu tendry. To jest typ niemiecki, ale wyprodukowany w Polsce w latach siedemdziesiątych.
Mhm.
I on ma oznaczenie, nie ma tu tabliczki ściągnięta, bo tam kolega do odlania pożyczył, trzydzieści cztery D siedemdziesiąt cztery, czyli siedemdziesiąty czwarty rok zatwierdzenia konstrukcji.
Mhm.
Czyli w siedemdziesiątym czwartym roku zatwierdzono konstrukcję budowy tych tendrów. A trzydzieści cztery metry sześcienne wody, trzydzieści cztery tony wody miał tutaj w tej kadzi wodnej. U góry no ten, dwanaście ton, czternaście ton węgla.
Aha.
I te parowozy miały też podajnik mechaniczny węgla do pieca. Był tak zwany sztoker na nich, to było zakładane po prostu podczas napraw, że można było, ten akurat jest na łopatę w stu procentach, natomiast były też lokomotywy, które były zasilane właśnie, mechaniczny podajnik węgla do pieca był.
Był rozwój. No taki załadunek te dwanaście ton, na ile to wystarczyło?
Znaczy powiem tak, najwięcej idzie wody na parowozie.
Mhm.
Węgla te dwanaście ton to na dwanaście godzin starczyło.
Aha.
Jak dwanaście godzin była służba na parowozie, to te dwanaście ton przeważnie starczyło. Natomiast jeżeli chodzi o wodę, to było tak roz-, rozpracowane, że wszystkie pociągi pośpieszne, osobowe, które jeździły dalekobieżne jakieś, miały co sto kilometrów tak zwany postój techniczny. Oczywiście na stacji.
No i wiem, i te rury takie tego i
Ludzie, przesyłki i tak dalej, dokładnie. On dobierał wody. W tym czasie była, bo były właśnie te wszystkie żurawie do nawadniania parowozów, były przy wszystkich peronach, można powiedzieć, torach wyjazdowych i tak dalej, poza lokomotywowniami, parowozniami, parowozowniami, kanałami oczystkowymi. To po prostu było przy tym, żeby on podczas jazdy postój ma mało wody albo tego dobiera wody. Bo parowóz jak parowóz, tak jak samochodem, mogą stać obok siebie dwie te same lokomotywy, numer po numerze. Każda jest tej samej serii. Części jakbyście chcieli zamienić z jednej na drugą, one teoretycznie pasują, ale praktycznie to jest tak jak Rolls Royce. To jest rękodzieło. Druga rzecz, każda robiła inaczej parę, każda inaczej jeździła, no bo... No dobra, no to na razie cześć.
żyła swoim życiem.
Także tak to, tak to wyglądało. I jeżeli chodzi o zużycie wody na parowozach, jeszcze powiem Wam tak.
Wszystko zależy od tego, jaki prowadzimy pociąg, czy jest ciężki, czy lekki. Wszystko zależy od tego, w jakim terenie ten pociąg prowadzimy, w jakiej porze roku.
No to tak, oczywiście. No. Czy stoi, czy ciągnie?
Tak. I w jakiej porze roku, bo były parowozy takie, które po prostu gubiły wodę, jak to się mówi w żargonie kolejowym. Gdzieś tam, prawda, uchodziły, gdzieś trochę nieszczelności było, gdzieś na jakiejś armaturze, on stał, ze smoczków parowało. No to już wiadomo, jak odparowywuje, to ta woda odparowuje, ona się traci. To się mówiło, że się gubi wodę. No. Oprócz tego... Nie, to jest tak, to jest wagon ściśle złączony z lokomotywą do przewozu zapasu węgla i wody. I powiem tak, są to tendry, które mają najwięcej wody. Jeżeli chodzi o P, to jest tender trzydzieści cztery D siedemdziesiąt cztery, dlatego siedemdziesiąt cztery, bo to jest tender bazowany na tendrach produkcji niemieckiej. Jak nasz przemysł polski budował parowozy, to jeszcze nie było na tyle wykształconych zakładów odbudowanych, które by produkowały tendry do parowozów. Bo tak jak na przykład Chrzanów produkował lokomotywy, to oni budowali parowozy. Natomiast, i to też wyglądało tak, kotły budował Babkop Zieleniewski, zakłady, po wojnie tutaj u nas w Sosnowcu były, produkowały kotły do parowozów T G czterdzieści pięć, T K T czterdzieści osiem, do O L czterdzieści dziewięć, do wąskotorowych. Zestawy kołowe, czyli same te bose koła, odlewy były robione w hucie tutaj tej e, Batorym między innymi. No i to potem przychodziło wszystko tam na grunt i tam została tak, ramy robili oni, składali to po prostu i tak dalej. Dorabiali silniki i tak, tego typu rzeczy yy, i składali to. Na przykład sprężarki do parowozów produkowane były w Starachowicach, tam gdzie stary. W tych zakładach produkowano sprężarki między innymi do parowozów.
Mhm.
No, w Z N T K Radom robił całą armaturę tam powietrzną, pneumatyczną, yy, smarotłocznie do smarowania silników. Także tak to wyglądało. Oni montowali. Natomiast zakłady Cegielskiego w Poznaniu też produkowały te parowozy, bo to od jedynki do setki zrobiono w, Cegiel-, w Chrzanowie, a od setki do sto, kurde, sto siedemdziesiąt chyba osiem sztuk ich było, jak dobrze pamiętam. Nie chcę skłamać teraz. Robił od sto jeden wzwyż, produkował Cegielski.
Mhm.
I teraz
Po co, po co sprężarka w parowozie? Chodzi o hamulce?
tak, sprężone powietrze do dzisiaj jest używane na kolei do hamowania.
Mm.
To jest do hamowania. Natomiast y, każda lokomotywa jeszcze miała prądniczkę swoją, generator tam jest mały, dwukilowatową po prostu prądnicę na dwadzieścia cztery wolta do oświetlenia lokomotywy.
I co jeszcze? Jeszcze wrócę tutaj do tych tendrów. Później jak powstał Pafawag, po wojnie odbudowany, to Pafawag się trudnił produkcją tendrów. I takie sytuacje były, że parowozy były produkowane, jest nawet cała kronika o parowozie P T czterdzieści siedem, o produkcji jego, tego typu lokomotywy, jest na YouTube, można ją znaleźć. Parowóz P T czterdzieści siedem, tak się to nazywa. I tam nawet jest pokazane ten parowóz, który wyjeżdża z hali z tendrem beczkowym z T Y, który był na osiemdziesiąt na godzinę maksymalnie. Lokomotywa na sto dziesięć, prawda? No i wyglądało to w ten sposób, że wygląda to w ten sposób, że po prostu dużo tych parowozów jeździło z tendrami niemieckimi. Wiadomo, że po wojnie były lokomotywy w różnym stanie u nas. Po tych działaniach wojennych odzyskiwano tendry i remontowano je z parowozów przede wszystkim pośpiesznych, osobowych, te, które miały prędkość taką do stu na godzinę, żeby spinać je z tymi lokomotywami właśnie P T czterdzieści siedem. I y, dużo tych właśnie parowozów jeździło z tendrami po prostu nie naszymi, jak to się mówi. Ale mhm. potem z racji tego, podczas remontu w lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, te tendry już miały swoje lata, parowóz był stosunkowo młody, natomiast tendry były już wiekowe. Na bazie tych tendrów opracowano Z N T K Wrocław dokumentację i, i zaczęli produkować tego typu tendry. To jest typ niemiecki, ale wyprodukowany w Polsce w latach siedemdziesiątych.
Mhm.
I on ma oznaczenie, nie ma tu tabliczki wyściągnięta, bo tam kolega do odlania pożyczył, trzydzieści cztery D siedemdziesiąt cztery, czyli siedemdziesiąty czwarty rok zatwierdzenia konstrukcji.
Mhm.
Czyli w siedemdziesiątym czwartym roku zatwierdzono konstrukcję budowy tych tendrów. A trzydzieści cztery metry sześcienne wody, trzydzieści cztery tony wody miał tutaj w tej kadzi wodnej. U góry ten, dwanaście ton, czternaście ton węgla.
Aha.
I te parowozy miały też podajnik mechaniczny węgla do pieca. Był tak zwany sztoker na nich, to było zakładane po prostu podczas napraw, że można było, ten akurat jest na łopatę w stu procentach, natomiast były też lokomotywy, które były zasilane właśnie, mechaniczny podajnik węgla do pieca był.
Był rozwój. No taki załadunek te dwanaście ton, na ile to wystarczyło?
Znaczy powiem tak, najwięcej idzie wody na parowozie.
Mhm.
Węgla te dwanaście ton to na dwanaście godzin starczyło.
Aha.
Jak dwanaście godzin była służba na parowozie, to te dwanaście ton przeważnie starczyło. Natomiast jeżeli chodzi o wodę, to było tak roz-, rozpracowane, że wszystkie pociągi pośpieszne, osobowe, które jeździły dalekobieżne jakieś, miały co sto kilometrów tak zwany postój techniczny. Oczywiście na stacji.
No i no wiem, i te rury takie tego i...
Ludzie, przesyłki i tak dalej, dokładnie. On dobierał wody. W tym czasie była, bo były właśnie te wszystkie żurawie do nawadniania parowozów, były przy wszystkich peronach, można powiedzieć, torach wyjazdowych i tak dalej, poza lokomotywowniami, parowozowniami, Parowozowniami, kanałami oczystkowymi. To po prostu było przy tym, żeby on podczas jazdy postój, ma mało wody albo tego dobiera wody. Bo parowóz jak parowóz, tak jak samochodem, mogą stać obok siebie dwie te same lokomotywy, numer po numerze. Każda jest z tej samej serii. Części jakbyście chcieli zamienić z jednej na drugą, one teoretycznie pasują, ale praktycznie to jest tak jak Rolls Royce. To jest rękodzieło. Druga rzecz, każda robiła inaczej parę, każda inaczej jeździła, no bo... No dobra, no to na razie, cześć.
Żyła swoim życiem.
Także tak to, tak to wyglądało. I jeżeli chodzi o zużycie wody na parowozach, jeszcze powiem Wam tak. Wszystko zależy od tego, jaki prowadzimy pociąg, czy jest ciężki, czy lekki. Wszystko zależy od tego, w jakim terenie ten pociąg prowadzimy, w jakiej porze roku.
No to tak, oczywiście. No. Czy stoi, czy ciągnie.
Tak. I w jakiej porze roku, bo były parowozy takie, które po prostu gubiły wodę, jak to się mówi w żargonie kolejowym. Gdzieś tam, prawda, uchodziły, gdzieś trochę nieszczelności było, gdzieś na jakiejś armaturze, on stał, ze smoczków parowało. No to już wiadomo, jak odparowywuje, to ta woda odparowuje, ona się traci. To się mówiło, że się gubi wodę. No. Oprócz tego